Ja troszkę inaczej na to patrzę. Ja już zdałem sobie od dłuższego czasu sprawę z tego, że ja po prostu jestem inny.
Mhm.
Dla niektórych może to jest niezrozumiałe, dla niektórych może jest to dziwne, dla, dla niektórych może jest to fajne. Ja z tym nie polemizuję. Lubię siebie takiego, jakim jestem, jestem inny i ja podejmuję takie wyzwania, bo, bo dla mnie wyzwania są fajne.
Mhm.
To, że są trudne, no gdyby były łatwe, nie byłyby wyzwaniami. Że trzeba do tego odwagi, no stare wyświechtane powiedzenie, do odważnych świat należy. Dlatego jak, jak prezes Hopman zapytał się mnie, czy, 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 czy mam odwagę, czy, czy czuję się na siłach, czy, czy dam radę, no to bez większego namysłu mówię tak, jasne, spróbujmy.
Podejmuję rękawice. Mm.
Tak, podejmuję rękawice, jak najbardziej, jak najbardziej. Ja jakby lubię trudne wyzwania, wyzwanie było bardzo trudne i, i cieszę się, że udało się jemu powołać. Dotarliśmy do finału, zdobyliśmy srebrne medale. Myślę, że bardzo dobry wynik osiągnęliśmy.